Często przychodzą do nas klienci, pytając, czy upadłość konsumencka ich współmałżonka ma wpływ na ich sytuację. Odpowiedź na to pytanie nie jest jednoznaczna i jest uzależniona od indywidualnej sytuacji każdego małżeństwa. Wpływ może mieć tutaj wspólny majątek, sytuacja rozdzielności majątkowej, czy chociażby kiedy ta rozdzielność majątkowa została ustanowiona. Warto pamiętać, że w przypadku ustawowej wspólności majątkowej z dniem ogłoszenia upadłości dochodzi do rozdzielności majątkowej. To oznacza, że od dnia ogłoszenia upadłości nie mówimy już o majątku wspólnym małżeństwa. Jeżeli Twój małżonek ogłosił upadłość i nie jesteś pewien, pewna, jak wygląda Twoja sytuacja majątkowa, zapraszamy do kontaktu, przeanalizujemy Twoją sytuację i pomożemy Ci dobrać odpowiednie dalsze kroki.